Cześć! 7 sytuacji, kiedy powinniście zrobić wycenę swojej firmy. Po pierwsze, gdy szykujecie się do sprzedaży. Wycena firmy jest wtedy potrzebna, abyście wiedzieli, jakiej kwoty będziecie oczekiwali od kupującego oraz jak będziecie postępować w razie negocjacji, w którą stronę iść, w górę, w dół i w ogóle do procesu sprzedaży firmy potrzebna jest Wam wycena. Po drugie, gdy rozchodzicie się ze wspólnikiem lub ze wspólnikami, wyceniacie wtedy biznes i wiecie, ile należy komuś zapłacić za jego udziały lub ile należy żądać za udziały, które Wy będziecie przekazywali pozostałym wspólnikom. Po trzecie, gdy będziecie przyjmowali do firmy inwestora lub innego wspólnika, wtedy wiecie po wycenie, ile od inwestora będziecie oczekiwali pieniędzy lub co powinien wnieść przyszły nowy wspólnik do waszego wspólnego biznesu. Po czwarte, przy połączeniu firm. Gdy będziecie łączyli firmy i aby wiedzieć, w jaki sposób podzielić się udziałami w tym nowo powstającym bycie, robicie wycenę każdej z firm, która będzie się łączyła i wiecie, jak powinny wyglądać udziały. Po piąte, sukcesja. Bardzo ważny temat, gdy dochodzi do sukcesji i na przykład część rodziny dostaje udziały w firmie, albo jeden członek rodziny dostaje firmę, a pozostała część dostaje mieszkania, samochody lub inne aktywa. Warto wycenić biznes, żebyśmy wiedzieli, czy na pewno ten podział jest sprawiedliwy. Lub w sytuacji, w której my przejmujemy firmę i będziemy mieli spłacać na przykład innych dziedziców, warto, żebyśmy mieli wycenę, ułatwi nam to funkcjonowanie, no i może będziemy się mniej dzięki temu kłócili w gronie rodzinnym. Szósta sytuacja to gdy planujemy przyszłość naszego biznesu, kiedy zastanawiamy się, co robić dalej, jakie decyzje podejmować, jak rozwijać naszą firmę, wtedy robimy wycenę i zastanawiamy się, czy chcemy dalej budować wartość naszej firmy, czy chcemy ją sprzedać, czy chcemy ją podzielić. Żeby wiedzieć to, robimy wycenę i możemy wtedy podejmować kolejne dobre decyzje biznesowe. No i siódma sytuacja, kiedy warto zrobić wycenę firmy albo wręcz trzeba. Gdy zamierzacie kupować firmę, to robicie wycenę tego biznesu, który będziecie kupowali, przyglądacie się mu, zobaczycie, czy chcecie go kupić. Gdy sprzedający nie ma wyceny, wtedy wy przychodzicie i taką wycenę wykonujecie. Mam nadzieję, że te punkty pomogą Wam w podjęciu decyzji o tym, czy należy się wycenić, czy nie należy się wyceniać. A jeśli chcecie wycenić Waszą firmę zarówno wyceną uproszczoną lub pełną, zapraszam Was na sprzedajfirmę.com. Link do wycen jest tutaj na dole. Do zobaczenia.